Witam w pierwszym odcinku Hubert Plota, tylko w tym odcinku pokażemy, jak budować z klocków Lego. W tym odcinku pokażemy, jak budować ze starych części Senseja Wu Złego. Pierwsze. Trzeba znaleźć jakąś głowę robota. No. Jakieś czarne spodenki i koszulkę. Jak znajdziecie to wszystko, to jeszcze trzeba dokupić brodę. Później nie każde klocki Lego bierzecie. Bierzecie i składacie. To chyba jest łatwe. O. No. Łatwe jest to. Może wam się nie podoba ten odcinek, bo jest trochę nudny, ale wam się może spodoba. Jak zbudować starych części. No. I to wszystko. Dodamy jeszcze bródkę, która nie jest potrzebna. No i skończymy. Sensei Wu. Jeden z największych, z najlepszych. Sensei Wu. Może pokażemy wam walkę. Na razie się napatrzcie. A, dobra, tu jest. O. No, może wszystko robić. Przyjdzie jakiś stwór, on weźmie w ogon i no, ale pokażemy jeszcze jakiegoś wojownika, który będzie z nim walczył. Się odważy. Będzie zielony ninja. Tylko zielonego ninja mam, tylko ja zrobiłem jakiegoś innego gościa takiego już na szybko. Dobra. Zrobimy atak mały i będzie spokój z nim. To idziemy na atak. Teraz ty.
O! Ale no i tak nie jest odporny jak zielony ninja. Dobra, zobaczymy się w następnym odcinku. W następnym odcinku nie będziemy tworzyć ludzika, tylko jakiś komputer czy coś tam. Zobaczy się. Dobra. Pa, pa. I oglądajcie inne odcinki.